Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować alternatywny sposób na kuchenkę, którą wykonałem sam. Przechowuję to w takim opakowaniu z Ikei. Jest to taki woreczek na dwie struny. Bardzo je polecam, bo są wytrzymałe i chronią bardzo dobrze przed wilgocią. W tym moim zestawie znajduje się taki metalowy pojemnik na wodę, w której będę to przyrządzał. Troszkę sreberka, którą folii aluminiowej, którą przykryję właśnie ten kubek, ten pojemnik, oraz drugi mniejszy woreczek, w którym już przechowuję cały zestaw, gdyż y, paliwo, które używam w nim, y, no nie pachnie zbyt ładnie. Tak więc zabierzmy się za prezentację tego, co znajduje się w środku. W środku tego zestawu znajduje się, zacznijmy może od tutaj sposobu, jak to jest zamontowane. Jest tutaj wygięta blaszka w taki sposób, że żeby to otworzyć, muszę ją odgiąć tutaj do góry, rozszerzyć i wyrzucić, i wysunąć, wypchnąć to. To jest taki stary ruszt od kuchenki, ale można spokojnie wygiąć to z zwykłej, ze zwykłej blachy. W środku znajdują się także zapałki, jest tutaj ich dwadzieścia. Też jakieś stare, bo są dość cienkie, pasują właśnie do takiego zestawu. Oraz pudełko po cukierkach, w którym znajduje się paliwko. Jest tutaj około sześciu całych kostek tego paliwka. Jest to paliwko do kominków. Jest, znalazłem takie dość tanie, gdyż tylko złotówkę za trzydzieści dwie sztuki. Jest ono delikatnie nasączone mm, jakimś rozpuszczalnikiem czy czymś łatwopalnym, przez co pali się dziesięć minut. Jest to dość zaskakujący, dość no, zadowalający efekt. Jedna taka tableteczka pali się, bo to jest połówka, siedem minut. To jest troszkę więcej niż połówka, a więc spokojnie możemy na tym gotować wodę. Zobaczymy, jak to wygląda w praktyce, więc tutaj przygotuję sobie miejsce, żeby nic nie przypalić. To paliwko nie pachnie zbyt, zbyt ładnie, bo jest nasączone. No i znowu będzie trzeba rękawiczki myć. Mm. No, jest nasączone, przez co nie pachnie za ładnie. Tutaj sobie wysypię na drugą połówkę to paliwko i wrzucimy może sobie całą taką grubą kostkę, żeby sprawdzić.
I jak wygląda montowanie tego? Tak więc ten mechanizm cały wkładamy tutaj do środka. On wystaje około centymetra poza obwód i wysokość puszki, przez co położone na to kubeczek, tutaj będą dziurki, przez które będzie wpływać tlen i to wszystko powinno dobrze się palić. Tak więc nalejemy sobie najpierw wody do naszego kubeczka. Około dwieście mililitrów mieści ten kubeczek. Ja nalałem troszkę mniej. Stoi dos-, no, stoi, no, stoi stabilnie. Teraz urwiemy kawałek folii, by to przykryć. Folii, jak widzicie, mam tutaj dużo, dużo za dużo, po to, by użyć tego kilkakrotnie. Dzięki tej folii ta woda ugotuje się dużo, dużo szybciej. O, paliwko się podpaliło od strzała. Tak więc na jednym paliwku nakładamy. To jeszcze oczyszczę. I cóż, startujemy ze stoperem. Czas start. Czas, jaki był potrzebny do zagotowania około dwustu mililitrów wody, to piętnaście minut trzydzieści sekund. No jest to dość mało zadowalający czas, yy, gotowania. Mogło być troszkę szybciej, zważając na to, że zużyłem cztery i pół, yy, kostek tego paliwa, czyli tej rozpałki, do kominków delikatnie nasączonej, yy, jakimś łatwo palnym, palną substancją. No jak widzicie, woda naprawdę się zagotowała. Tutaj robiąc przy Was zdjęcie, aby potem nie było jakiejś pretensji. Woda się naprawdę gotuje. Zapewniam. Tak więc ja Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że podpowiedziałem Wam coś tym filmem. Zapraszam Was także na mojego bloga, Facebooka oraz do subskrybowania mojego kanału. Ostatnio pod moimi filmami zaczęło się pojawiać bardzo dużo ciekawych komentarzy, w których możemy sobie porozmawiać na dość ciekawe i tematy i wymienić się zdaniem. Dziękuję Wam, tak więc do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!